Macie projekt indywidualny czy projekt gotowy?
Mamy projekt gotowy.
To jest projekt z internetu za tam wówczas dwa i pół tysiąca, czyli zupełnie ekonomiczna wersja. Tak wtedy miało być. To był nasz priorytet, żeby no, trzymać się w budżecie i jak najmniej tych pieniędzy wydać. Projekt nam się bardzo spodobał. W zasadzie od razu wiedzieliśmy, że nie będziemy robić żadnych zmian, bo pasuje idealnie na działkę, jest dokładnie taki, jak potrzebujemy, i metraż, i cały rozkład pomieszczeń, i umiejscowienie tarasu. Więc tak naprawdę zobaczyliśmy i wiedzieliśmy, że to będzie to i dokładnie tak jak na wizualizacji.
I to był też wasz konsekwentny zamysł, że to będzie zrealizowane
Tak.
Tak.
od...
Od początku do końca wiedzieliśmy.
Nie zmienialiśmy nic.
Tak.
Szykowaliście się na szybką budowę, więc domyślam się, że logistykę mieliście zaplanowaną w każdym detalu. Co możecie poradzić inwestorom, jak to, jak to poukładać?
Przede wszystkim trzymać się planu. Jeżeli mamy projekt i zaczynamy go budować, to się tego trzymać. Każda zmiana popsuje wszystko.